Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szymon Łączny i Centrum Kompetencji BASF w Pamiątkowie. Mamy dziś 24 marca. Znajdujemy się na plantacji rzepaku ozimego na kolekcji odmian Invigor. Dziś to w tym miejscu odpowiedni moment do wykonania zabiegu insektycydowego. Znajdujemy się przy jednym z żółtych naczyń na tej plantacji od w zasadzie 2 dni. Dziś to już trzeci dzień w zasadzie nasilonych nalotów chowaczy. Przede wszystkim chowacza brukwiaczka, ale także chowacza czterozębnego, a także pierwszych osobników słodyszka rzepakowego. Został już przekroczony próg ekonomicznej szkodliwości przez chowacza brukwiaczka, dlatego wspomniałem, że dziś to odpowiedni moment, aby wykonać zabieg insektycydowy, na co jesteśmy gotowi. Za chwilę taki zabieg zostanie tutaj wykonany. Podejdźmy może do tych roślin, tutaj do tego miejsca chociażby i spójrzmy, w jakiej fazie znajdują się rośliny rzepaku ozimego, jak wyglądają same rośliny. Niestety cały marzec jest sucho. Nie odnotowaliśmy opadów deszczu, w zasadzie tylko niewielkie 0,6 mm, także to jest bardzo niski poziom opadów deszczu. Są problemy z dalszym przemieszczaniem składników pokarmowych z zastosowanych nawozów, szczególnie azotowych, dlatego rośliny nie są może w idealnej kondycji, oczekują opadów deszczu, ale kiedy spojrzymy na ich rozwój, zauważyć możemy, że one znajdują się w fazie początku wydłużania pędu głównego. To myślę tutaj jedne z bardziej zaawansowanych w rozwoju roślin, dlatego to już najwyższy czas, aby zastanowić się i tak już konkretnie przymierzyć do zastosowania fungicydu z funkcją regulatora wzrostu. Tak jak wspomniałem, tutaj kolekcja różnych odmian, dlatego termin będzie dobrany jako optymalny dla wszystkich tutaj wysianych odmian. Mniej więcej przymierzamy się, że będzie to w przyszłym tygodniu, ale oczywiście obserwujemy warunki pogodowe i tak jak i wszyscy liczymy na opady deszczu, aby ten rozwój rzepaku przebiegał nieco sprawniej w tym momencie. Caryx oczywiście będziemy stosować po to, by przełamać dominację pędu głównego, by pobudzić rośliny do wytwarzania większej liczby rozgałęzień bocznych, które efektywnie wpływają na zwyżkę w plonie. Oczywiście będziemy też w ten sposób zabezpieczać rośliny przed wiosennym rozwojem chorób grzybowych, ale także wspierać rozwój systemu korzeniowego. Jak bardzo potrzebny, sami widzimy problemy z pobieraniem składników pokarmowych Z wodą, niemniej jednak wody deficyt teraz odnotowujemy w tej wierzchniej warstwie gleby, całe szczęście. Liczymy oczywiście na wilgotny kwiecień, maj, czerwiec, ale tak jak wspomniałem, system korzeniowy jest bardzo istotny. I to, co bardzo ważne, aby pamiętać przy stosowaniu produktu Caryx, Caryx nie boi się niskich temperatur, działa efektywnie już od 5 stopni Celsjusza i w momencie, kiedy, tak jak i teraz też, obserwujemy poranne przymrozki, z powodzeniem możemy stosować ten fungicyd. A w momencie, kiedy nadejdzie ewentualne dłuższe ochłodzenie, kiedy temperatury spadną w ciągu dnia i nie będą osiągały w maksimum powyżej 10 stopni, także produkt możemy stosować, bo powtórzę się, działa efektywnie już od 5 stopni Celsjusza. Zachęcam do lustrowania plantacji rzepaku ozimego, przede wszystkim pod kątem nalotów szkodników, pod kątem także stanu roślin i ich rozwoju. Przy stosowaniu insektycydów warto dokarmić rośliny dolistnie. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.